Rozdział piętnasty. Nowe zadanie. Witaj z powrotem, zawołał C T, klepiąc solidnie Alfreda po plecach. Potem uściskał Edith i szepnął jej do ucha. Bóg rozumie twoją ofiarę. Edith zostawiła w Anglii dzieci, dwuletnią Susan i małego Lionela, pod opieką teściowej. Dzieci odczuwały bóle w klatce piersiowej i lekarze ostrzegali Alfreda i Edith, że zabierając je z sobą do Konga, narażają je na pewną śmierć. Był początek roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, choć C T prawie już zapomniał o znaczeniu europejskiego czasu. Był w Kongo od pięciu lat bez żadnej przerwy i nie myślał o wyjeździe. Nie, odpowiadał każdemu, kto o to pytał. Bóg powiedział mi, żebym przyjechał do Konga i nie wyjadę stąd, dopóki nie otrzymam takiego polecenia od Niego. Poruszał się teraz przy pomocy laski, a wszystkie jego zęby albo wypadły, albo były złamane. Ludzie pytali go, czy nie chcesz wrócić do domu, żeby wyleczyć zęby? Jeżeli Bóg będzie tego chciał, może równie łatwo posłać tutaj kogoś, kto to zrobi, odpowiadał. Inni misjonarze śmiali się z tego i twierdzili, że jest niemożliwy. On jednak się tym nie przejmował. Teraz, gdy Alfred i Edith wrócili do Nala, C T zastanawiał się nad przeprowadzką do nowego miejsca. Wcześniej kilka razy głosił Ewangelię w położonej na południe wiosce Ibambi i był pod wrażeniem zdumiewającej liczby nowych wierzących na tym terenie. Po modlitwie doszedł do przekonania, że Bóg go tam posyła. Wiadomość o tym, że Bwana Mukubwa jest w drodze do Ibambi, rozeszła się szybko po okolicy. Setki chrześcijan gromadziły się przy szlaku, by śpiewać pieśni dla przechodzącego przez ich terytorium C T, który był tym bardzo wzruszony. Gdy dotarł na miejsce, szybko urządził swój dom. W dalszym ciągu używał tego samego składanego krzesła i łóżka polowego, które miał ze sobą w dżungli. Następnego dnia rozpoczął naukę języka Kingwana. Podobnie jak Nala, wioska Ibambi stała się wkrótce centrum aktywności chrześcijańskiej w okolicy. W odległości pięciu godzin drogi do Ibambi leżała wioska wodza Imbai. Jej mieszkańcy zbudowali kaplicę mogącą pomieścić tysiąc dwieście pięćdziesiąt ludzi. Nazywano ją krykietową kaplicą, ponieważ miała długość murawy boiska krykietowego. Czasami, gdy C T stawał przed nią, jego myśli wracały do czasów, gdy był gwiazdą krykieta. Patrząc wzdłuż długiego budynku, wyobrażał sobie, że przygotowuje się do odbicia i skupia wzrok na rzucającym, który jest na drugim końcu murawy. Ale tamte dni wydawały mu się teraz tak odległe, jak cała długość życia człowieka. Teraz ważne były dla niego nie wiwaty na widowni czy opinia komentatorów sportowych, ale dusze ludzi dookoła. Przez cały czas poszukiwał oznak, że nawróceni Afrykanie, mężczyźni, kobiety i dzieci rozumieją Ewangelię, a ich życie naprawdę zostało przez nią przemienione. Widział na to wiele dowodów, na przykład w życiu wodza Imbai.
Kiedyś został on wezwany przed belgijskich urzędników, którzy powiedzieli: masz prawo domagać się sześciuset franków rocznie za wynajem ziemi pod kaplicę Bwana Mukubwy. My napiszemy dokumenty i pomożemy ci otrzymać pieniądze. O nie, odpowiedział wódz, ja dałem tę ziemię Bogu i nie mogę teraz brać za to pieniędzy. Belgijscy urzędnicy nie mogli uwierzyć w słowa wodza, dlatego powtarzali swoją propozycję trzy razy. Za każdym razem dostawali taką samą odpowiedź, aż wreszcie musieli uznać fakt, że wódz Imbai nie chce otrzymać zapłaty, która mu się należy. W innej wiosce w odległości trzech godzin drogi do Imbambi w każdą niedzielę na nabożeństwo przychodziło sześciuset Afrykanów. Wielu z nich przynosiło ze sobą maty, żeby mogli spędzić noc w kaplicy i kontynuować nabożeństwo w poniedziałek. Dokądkolwiek szedł, C T głosił Ewangelię i czytał głośno Biblię. Gdy kończył, często słychać było jęk zawodu. Nie kończ jeszcze, wołali starsi ludzie. Nie słyszeliśmy tych słów wcześniej i możemy umrzeć, zanim usłyszymy je znowu, więc czytaj nam dalej. Podczas wszystkich czterdziestu lat swojej pracy misyjnej nigdy jeszcze nie widział takiej otwartości na Ewangelię. Coraz więcej krajowych misjonarzy wychodziło głosić Ewangelię innym plemionom, a ich świadectwa były wprost zdumiewające. Gdy jeden z nich został pobity za głoszenie Ewangelii w wiosce, wstał i podziękował wodzowi za zaszczyt, że mógł cierpieć dla Jezusa. Kiedy inny misjonarz został zamknięty w więzieniu, po kilku godzinach dookoła budynku zebrało się wielu nawróconych przez niego niedawno ludzi, prosząc o przywilej zamknięcia ich w więzieniu razem z ich bratem. Takie wydarzenia i wiele innych przekonywały C T, że znajduje się we właściwym miejscu. Choć zarząd misji w Anglii, jego dwaj zięciowie w Kongu próbowali go przekonać, że powinien pojechać do kraju na odpoczynek, on nie chciał o tym słyszeć. Napisał list do zarządu misji, próbując wyjaśnić to najlepiej jak potrafił. I czy sądzicie, że mogę zrobić się głuchy na wołanie ludzi proszących o Ewangelię i nauczycieli? Nie mogę im posłać nauczycieli, ponieważ nie ma takich, których mógłbym posłać, ale przynajmniej mogę wypełnić jedną ziejącą wyrwę. Nie jestem tak sprawny jak młodsi, ale przynajmniej mogę zrobić więcej niż ktoś, kogo nie ma. I jeżeli inni nie usłyszeli i nie odpowiedzieli na te wstrząsające błagania grzesznych ludzi zdążających do piekła, a pragnących poznać drogę do nieba, to moja obecność może przynajmniej zapewnić ich, że jest jeszcze ktoś, kto dla ich zbawienia jest gotów uznać swoje życie i wszystko, co jest mu drogie, za nie mające żadnego znaczenia w porównaniu z tym. W dalszym ciągu cierpiał z powodu regularnych nawrotów malarii. Wkrótce po zamieszkaniu w Imbambi zachorował tak bardzo, że Alfred i Edith przyszli, żeby się nim zaopiekować. Przynieśli ze sobą dobrą wiadomość. Pauline urodziła zdrowego chłopczyka, któremu ona i Norman nadali imię Noel.
Alfred wykąpał C T i czuwał przy nim do północy, po czym wrócił do sąsiedniej chaty, by samemu trochę odpocząć. Około dwóch godzin później przeraźliwy krzyk obudził C T. Krzyczała Edith. Chwilę później wpadła do jego chaty. Tato, to Alfred! Wyrzuciła z siebie. Najpierw miał drgawki, a teraz się nie rusza. C T zmusił się, by wstać z polowego łóżka i opierając się na Edith, poszedł zbadać, co stało się z jego zięciem. Alfred leżał w łóżku pod siatką chroniącą przed komarami, płytko oddychając. Drżącymi rękami C T zbadał jego szyję i klatkę piersiową, a potem chwycił go za przegub, by sprawdzić puls. To musi być jakiś atak, powiedział córce. Przesiedział przy łóżku Alfreda przez resztę nocy, choć patrzącemu z zewnątrz trudno byłoby określić, który z nich jest mniej chory. Rankiem Alfred odzyskał przytomność, ale był słaby i oszołomiony. Musiało minąć kilka tygodni, zanim odzyskał siły i mógł wrócić do pracy. Misja W E C miała teraz w Kongu czterdziestu misjonarzy. Od Priscilli przychodziły listy z wiadomościami, że nareszcie udało się poszerzyć pracę na dorzecze Amazonki, dokąd wysłano trzech misjonarzy, którzy mieli dokonać dokładnego rozpoznania potrzeb. Dzięki ubiegłorocznej podróży Priscilli i Alfreda do U S A powstał amerykański oddział misji. W E C U S A obiecała, że jeszcze w tym roku wyśle misjonarzy do Konga. Wielu misjonarzy służących razem z C T było równie odważnych i gotowych do poświęcenia jak on. Niektórzy jednak zaczęli kwestionować surowy styl życia, jakiego od nich wymagał. Pytali, co jest złego w dodatkowym dniu wolnym od czasu do czasu, prawdziwym drewnianym stole i krzesłach, chacie z prawdziwymi szybami w oknach, czy nawet otrzymaniu raz po raz produktów żywnościowych z Anglii, z których mogliby przyrządzić prawdziwy posiłek w zachodnim stylu. C T nie wiedział, co ma odpowiedzieć tym miękkim misjonarzom. Podobnie jak w przeszłości swoje uczucia przelewał na strony dziennika. Gdy jestem tutaj w siodle, zamierzam jechać i nakłaniać innych do jazdy, a nie do unoszenia się do nieba w kwiecistym łożu wygody. Róbmy jedno albo drugie. Albo jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy, albo ryzykujmy życiem, śmiercią i wszystkim dla Jezusa, naszego Pana. Chcemy tutaj tylko ryzykantów. Z rzędy niech wracają do domu. Kilka miesięcy później otrzymał wiadomość, że Noel Grubb, syn Pauliny i Normana, zmarł nagle w dniu swoich pierwszych urodzin. Razem z córką i zięciem przeżywał ich ból, gdyż sam ciągle dobrze pamiętał dni, w których musiał pochować własnych dwóch synów. W dalszym ciągu oddawał się bez reszty pracy, dookoła siebie. W tygodniu nauczał i tłumaczył na język Kingwana, a w weekendy głosił Ewangelię po okolicy.
Swoje weekendowe wyprawy lubił rozpoczynać o siódmej wieczorem w piątek. To oznaczało, że mógł normalnie pracować przez cały piątek, a w drogę wyruszał dopiero, gdy zaczynało się ściemniać. Gdy był młodszy, chodził wszędzie pieszo lub jeździł na rowerze. Teraz jednak zgodził się, by ośmiu silnych mężczyzn niosło go w brezentowym krześle. Wszyscy byli oddanymi Bogu chrześcijanami. Inaczej nie byłoby możliwe nakłonienie kogokolwiek, by po zmroku wszedł w pełną lampartów dżunglę. C T bardzo nie lubił być traktowany jak ktoś ważny, ale musiał się zgodzić, że jest zbyt słaby, by mógł sam ujść daleko. Bardzo niewiele zabierał ze sobą na te wyprawy. Kilka koców, lampę, trochę lekarstw do rozdania po drodze i Biblię. Siadał na swoim krześle z przymocowanymi drągami, które gorliwi chrześcijanie delikatnie unosili do góry i opierali na swoich ramionach. Prowadzący brał do ręki włócznię i latarnię, po czym wyruszali w noc. Około północy C T zazwyczaj zarządzał postój. Odpoczywali do świtu. Potem pokonywali ostatnie kilka kilometrów do swojego celu. W międzyczasie tubylcy przekazywali sobie bębnami wiadomość o przybyciu Bwana Mukubwy i setki ludzi przychodziły na spotkanie z nim. Gdy przybywał do stacji misyjnej, wypijał kubek herbaty i rozmawiał z misjonarzami na temat lokalnych wydarzeń. Potem kładł się na odpoczynek, by nabrać sił przed południowym nabożeństwem. Zawsze był zdziwiony tym, jak wielu miał słuchaczy. Nie było niczym niezwykłym, gdy na nabożeństwie gromadził się tłum liczący dwa tysiące ludzi. Śpiewali, modlili się i słuchali kazania. Na noc najczęściej rozpalano ognisko ze starego pnia drzewa, żeby mogli się ogrzać wszyscy, którzy zostawali na miejscu. Większość ludzi nocowała jedną albo nawet dwie noce. Zdarzało się nierzadko, że dopiero w środę rano C T ogłaszał, że musi wracać do swojej pracy i żegnał się ze zgromadzonym tłumem. Był to bardzo wyczerpujący rozkład tygodnia, ale C T nie pozwalał sobie na jego złamanie. Był przekonany, że nie wolno zmarnować ani minuty. Podczas pory deszczowej w roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego dwie grupy ludzi przybyły do Imbambi. Pierwsza składała się z Anglika i trzech tragarzy. Mężczyzna powitał C T jak starego przyjaciela. Jestem John Buck. Przyjechałem, żeby się z tobą zobaczyć. Dobrze. Wypij ze mną herbatę i powiedz mi, kim jesteś, zaprosił go C T. Chyba zacznę od początku, powiedział gość, siadając na jednym ze składanych krzeseł. Jestem dentystą i półtora roku temu Bóg powiedział mi, żebym przyjechał do Konga wyleczyć twoje zęby. Zgłosiłem się do W E C jako misyjny dentysta, ale oni odrzucili mnie, bo jestem za stary.
C T spojrzał na Johna i oceniwszy, że ten jest co najmniej o połowę młodszy od niego samego, roześmiał się. Ale w dalszym ciągu miałem moje rozkazy z nieba, żeby wyleczyć twoje zęby. Zlikwidowałem więc praktykę w Londynie i popłynąłem do Afryki. Byłbym tu już wcześniej, ale przez sześć miesięcy musiałem pracować w Nairobi, żeby zarobić pieniądze potrzebne na resztę wyprawy. A więc jestem. Po raz pierwszy w swoim życiu C T zaniemówił. Bóg naprawdę przysłał mu dentystę, który przebył pół świata, żeby wyleczyć jego zęby. W ciągu następnego tygodnia John usunął pozostałe zęby C T i wykonał dla niego protezę. C T nie posiadał się z radości. Mógł teraz o wiele lepiej śpiewać, a dodatkowo używał protezy do żartów z Afrykanami, gdyż żaden z nich nie wyobrażał sobie, że może istnieć coś takiego. Kiedyś wsunął do ust obcęgi i udał, że wyrywa sobie równocześnie wszystkie zęby. Raz wyjął zęby podczas modlitwy, powodując zdziwienie zgromadzonych, którzy nie mogli zrozumieć ich magicznego zniknięcia. Druga grupa ludzi, którzy przybyli do Konga, siedmiu nowych misjonarzy przysłanych przez W E C U S A, spowodowała wiele problemów. Alfred bardzo się ucieszył, gdy ich zobaczył. Niektórych osobiście pozyskał i rekomendował. Na C T nie zrobili jednak dobrego wrażenia. Wszyscy dotychczasowi misjonarze pochodzili z Wielkiej Brytanii i należeli do denominacji takich jak metodyści i prezbiterianie. Przybysze z Ameryki byli natomiast głównie baptystami. Nie upłynęło wiele czasu, zanim rozgorzały zażarte kłótnie na temat interpretacji pewnych wersetów Biblii. C T zamiast pomóc je załagodzić, stanął po stronie Brytyjczyków. Po kilku tygodniach misjonarze z W E C U S A ogłosili, że nie będą częścią takiej misji, wyszli z obozu i nigdy już nie wrócili. Najpierw wszyscy byli jak rażeni piorunem, a potem zaczęli się nawzajem oskarżać. Alfred był do głębi wstrząśnięty tym, że Amerykanie spotkali się z taką wrogością ze strony brytyjskich misjonarzy. Zarzucał C T, że nie powinien włączać się do debaty, ale starać się ją wyciszyć. Najgorsze było jednak dopiero przed nimi. Amerykanie napisali list do swojego zarządu i wkrótce W E C U S A zagroziła, że wycofa swoje wsparcie i przekształci się w niezależną misję. Inne problemy powiększały napięcie między C T a Alfredem. Jeden z nich dotyczył Priscilli, która jeździła teraz po całym świecie, reprezentując W E C. C T zabronił jej jednak przyjazdu do Konga. Oficjalnie tłumaczył to tym, że Priscilla pełni zbyt ważną rolę w misji, by narażać ją na ryzyko tropikalnej choroby. W rzeczywistości jednak główna przyczyna była inna. C T nie chciał wracać do kraju, dopóki nie otrzyma takiego polecenia od Boga. Bał się, że jeżeli Priscilla przyjedzie do niego, nie będzie potrafił rozstać się z nią ponownie. To oznaczałoby, że albo on musiałby wrócić do Anglii, albo ona musiałaby zaprzestać swojej owocnej kampanii rekrutacyjnej i pozostać na stałe przy nim.
Jako stary żołnierz, który od niemal pięćdziesięciu lat na pierwszym miejscu stawiał swoją misję, nie mógł pozwolić na żadną z tych możliwości, dlatego uznał, że lepiej będzie, gdy się nie spotkają. Listy, jakie otrzymywał od zarządu misji w dekadzie lat dwudziestych, coraz mocniej kwestionowały jego decyzję. Postanowił, że musi wysłać do kraju Pauline i Normana, żeby wyjaśnili sytuację osobiście. Przed wyjazdem Pauline przyszła się z nim pożegnać. C T miał dziwne przeczucie, że już więcej nie ujrzy córki. Chciał dać jej na pożegnanie coś wartościowego. Rozejrzał się po pokoju. Była w nim stara puszka po mleku Nestle, w której trzymał parę ołówków, kilka zużytych Biblii, grzebień i jego połatane ubrania. Nie widząc niczego innego, pokiwał głową i powiedział: Pauline, bardzo chciałbym coś ci podarować, ale widzę, że wszystko, co miałem, dałem już Jezusowi.